Seniorzy z gminy Dzierżoniów, na co dzień funkcjonujący w klubie Senior Plus w Piławie Dolnej oraz w dziennym domu Senior Plus w Dzierżoniowie przy ulicy Ząbkowickiej 70, wybrali się na wycieczkę rekreacyjną do Zamku Książ oraz do Palmiarni.
Jesteśmy w sali Maksymiliana, najbardziej reprezentacyjnym pomieszczeniu zamku, olśniewającym barokowym przepychem. Sala, podobnie jak całe skrzydło, w którym się znajdujemy, powstała w XVIII wieku za czasów hrabiego Konrada Ernsta Maksymiliana Hochberga i dlatego dziś nosi jego imię. To właśnie tutaj, na wystawnych przyjęciach, pokolenia Hochbergów przyjmowały wielkich tego świata, monarchów, arystokratów, polityków i artystów. Nie inaczej było na początku XX wieku, w czasach księżnej Daisy. Spróbujmy to sobie wyobrazić. W dniu wielkiego balu pod zamek zajeżdżają kolejni goście w powozach. Wita ich rodzina Hochbergów oraz szpaler lokajów ubranych w czerwone uniformy i białe pudrowane peruki z loczkami. Goście udają się do swoich apartamentów, a w zamku zapada cisza. To tylko pozory. Na piątym piętrze, wysoko, żeby zapachy nie przeszkadzały dostojnym gościom i książęcej parze, francuski szef kuchni Louis uwija się ze swoimi pomocnikami. Osobiście sprawdza każdego bażanta, czy godny jest arystokratycznego podniebienia. Punktualnie o 21:00 goście zasiadają do stołu wedle ścisłego protokołu.